Z treści zadania wiemy, że kod składa się z czterech liter oraz trzech cyfr. Litery i cyfry wiemy, że mogą się powtarzać. W takim razie w podpunkcie A do utworzenia kodu używamy jednej z liter, czyli każdą literę możemy wybrać na cztery sposoby oraz cyfry jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć, czyli każdą cyfrę możemy wybrać na pięć sposobów. Wobec tego możemy to zapisać jako cztery do potęgi czwartej razy pięć do potęgi trzeciej. cztery do czwartej to jest dwieście pięćdziesiąt sześć razy pięć do trzeciej sto dwadzieścia pięć, otrzymujemy trzydzieści dwa tysiące. W podpunkcie B do utworzenia kodu używamy jedynie litery A, B, C, D, E, F, G, czyli każdą literę możemy wybrać na siedem sposobów oraz cyfry jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć na sześć sposobów. W takim razie mamy razy sześć, razy sześć, razy sześć. Możemy to zapisać jako siedem do potęgi czwartej razy sześć do potęgi trzeciej. To będzie równe dwa tysiące czterdzieści jeden razy dwieście szesnaście i otrzymujemy pięćset osiemnaście tysięcy sześćset szesnaście. W podpunkcie C do utworzenia kodu używamy dwudziestu sześciu liter alfabetu, czyli każdą literę możemy wybrać na dwadzieścia sześć sposobów. Natomiast cyfry, każdą cyfrę możemy wybrać na dziesięć sposobów. Zapisujemy to jako dwadzieścia sześć do potęgi czwartej razy dziesięć do potęgi trzeciej. To jest równe czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt sześć razy tysiąc i to jest równe czterysta pięćdziesiąt sześć milionów dziewięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy.